Cześć. Jestem w samochodzie i wy nie widzicie, co się dzieje dookoła, ale wy to słyszycie. Wiecie, że siedzę w samochodzie i że pada dookoła deszcz. To wszystko robi dźwięk. Bez obrazu. Obraz wam tu nic nie mówi. Oczywiście mogę skierować kamerę na szybę i wtedy widzicie, jak pięknie spływa woda po szybie, jak odbija się, odbijają się krople wody z przedniej szyby na mojej twarzy. Ale wcale jest to niepotrzebne, bo może dźwięk zadziała sam. Dźwięk właśnie w ten sposób potrafi uratować ujęcia, które są bez niego niejasne. Jeżeli na przykład w waszym filmie ma padać deszcz, a zapomnieliście to pokazać, to może wystarczy dać dźwięk kropel. Hmm? Wow, jakie efekty! Uuu. Zapewne wiecie, że kiedyś kino było nieme. Na samym początku historii kina nie wynaleziono jeszcze technologii pozwalającej rejestrować jednocześnie obrazu i dźwięku. Wszystko to, co działo się na ekranie, musiało być zrozumiałe dla widza bez dialogów i bez efektów dźwiękowych. Powstał zresztą o tym bardzo śmieszny film, musical Deszczowa piosenka. Polecam wam go serdecznie. Aktorzy musieli odgrywać swoje role bardzo dramatycznie. Jak w teatrze, widz musiał nawet w ostatnim rzędzie dobrze widzieć, jaką emocję przeżywa postać. A skoro nie mogli mówić, w pewnym momencie zaczęto stosować plansze dialogowe. Scena odgrywana przez aktorów była przerywana i pojawiała się czarna plansza z białym napisem, który wyjaśniał, co postaci mówią albo co się w tej scenie działo. A dodatkowo, żeby się lepiej jeszcze film oglądało, kina często zatrudniały taperów, czyli muzyków grających różne melodie pasujące do atmosfery filmu. No właśnie, atmosfera. Sama muzyka potrafi zupełnie ją zmienić. Taperzy mieli nawet specjalne spisy z nutami pasującymi do różnych scen, listy utworów klasycznych, które wyrażały e, konkretne emocje, smutek, radość, może przerażenie, może pompę. Pisano nawet książki o tym, jak dobrze podkładać na żywo muzykę i jak dopasowywać utwory do tematu sceny.
Niektóre pianina miały nawet zamontowane dźwignie, które po pociągnięciu wydawały z siebie dźwięki efektów specjalnych. Hmm, na przykład e, przypomina-, przypominające wystrzał z pistoletu, e, bębnienie bębnów, dzwony, galop koni. Mam tutaj w programie do montażu przygotowany filmik z kuleczką, naszą mchową kuleczką, jak idzie. Na razie bez dźwięku. Spróbujmy sobie do niego dodać różne melodie w różnym klimacie i zobaczmy, co nam to przypomina, jak zmiana melodii wpływa na odbiór tego prościutkiego filmu, jak kuleczka idzie. A może zamiast muzyki dodamy tak zwany ambient, czyli dźwięk przypominający atmosferę miejsca. Kuleczka jest w lesie, czyli... Ja nie umiem grać na pianinie, więc do tych wszystkich dźwięków yy, muzycznych musiałam posłużyć się nagraniami muzycznymi. Skąd wziąć takie nagrania? Z internetu oczywiście. Ale to, że znaleźliśmy coś w internecie, nie oznacza, że możemy to sobie wziąć i wykorzystać, tak po prostu. W wielu aplikacjach do animacji są już gotowe melodie i dźwięki, które możecie dodać do filmu i nie musicie się przejmować prawami autorskimi. Apka Stop Motion Studio, którą Wam kiedyś polecałam, ma taką swoją bazę dźwięków. Istnieje też mnóstwo stron internetowych, na których jest udostępniona za darmo muzyka, ale uwaga! Nie mówię tutaj o stronach pirackich, nie mówię o tym, że odpalacie YouTube'a i bierzecie jakikolwiek film, teledysk, muzę, nie. Chodzi o to, że są strony, na których każdy utwór albo efekt dźwiękowy opatrzony jest odpowiednią licencją. Licencja mówi nam, co musimy zrobić w zamian za wykorzystanie utworu. Czasami autor udostępnia swój utwór bez żadnych warunków, czyli bierzcie, róbcie z tym, co chcecie, nie obchodzi mnie to. Ale czasami autor mówi, jeśli wykorzystasz ten utwór, ten dźwięk, który ja nagrałem, to musisz w napisach końcowych albo gdziekolwiek na stronie filmu podać, że to ja go stworzyłem.
Są takie licencje Creative Commons. Możecie zajrzeć do internetu i sprawdzić, jak to działa. Moim zdaniem to całkiem niezły deal. Wykorzystuję za darmo yy, muzykę i wystarczy, że podam autora. Ale jeśli się okaże, że na żadnej stronie internetowej nie możecie znaleźć darmowego dźwięku, który pasuje do waszego filmu, nie zapominajcie, że możecie też go po prostu nagrać. Nie trzeba mieć super mikrofonu. Wystarczy telefon i jabłka do nagrywania. Tylko teraz uwaga, co zrobić, kiedy dookoła jest zbyt głośno, żeby cokolwiek nagrać? Można schować się pod kołdrą. Kołdra doskonale wygłusza dźwięki z zewnątrz. Można też spróbować w łazience. Tylko trzeba uważać na echo. Oho. Pogłos jest w łazienkach czasami. Ale jak weźmiecie jeszcze kołdrę... Warto chodzić na polowanie na dźwięki. Nasłuchiwać tego, co się dzieje dookoła i kombinować, co możemy dookoła wykorzystać, żeby stworzyć ciekawy dźwięk. Na przykład tu mogę nagrać dźwięk parku w mieście. Opowiada nam o tym, gdzie dzieje się nasza scena. Opowiada ponadto więcej, niż widzimy w kadrze. Udowodnię Wam to. Wyobraźmy sobie, że nasza kuleczka zostaje porwana i wywieziona nie wiadomo gdzie. Kuleczka siedzi w skrzynce, nie ma pojęcia, gdzie jest. Może dźwięki nam podpowiedzą. Spróbujcie zgadnąć, <laughs> gdzie ona może być.
Dziękujemy za skorzystanie z usług P K P Intercity. Życzymy udanego pobytu lub dalszej dobrej podróży. Do widzenia.
Za tydzień ostatni odcinek podsumowujący. Jeśli macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzach. Teraz! Do zobaczenia.